Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego, mimo przesypiania ośmiu godzin każdej nocy, nadal budzisz się zmęczony? Wyobraź sobie budzenie się każdego dnia z nową energią, czując się naprawdę wypoczętym. Brzmi jak odległe marzenie? Cóż, odpowiedź na idealną noc snu może być bliżej niż myślisz, a dokładniej na Twoim talerzu. Dziś podzielę się z Tobą czterema niezwykłymi składnikami odżywczymi, które mają moc całkowitej transformacji jakości Twojego snu. I nie mówimy tylko o lepszym śnie, mówimy o rewolucji w Twoim zdrowiu jako całości. Co najciekawsze, ostatni składnik na naszej liście jest tak zaskakujący, że całkowicie zmieni Twoje spojrzenie na sen. Jako ktoś, kto sam zmagał się z bezsennymi nocami, doskonale wiem, jak brak regenerującego snu może wpływać na każdy aspekt naszego życia. Ale po latach badań i doświadczeń odkryłem sekrety żywieniowe, które zmieniły nie tylko mój sen, ale także życie tysięcy osób. I przygotuj się, bo składnik numer jeden na naszej liście jest tak potężny, że będziesz chciał zacząć go stosować już dziś. Ale najpierw zostaw lajka, aby ta wiedza dotarła do większej liczby osób, które potrzebują poprawić swój sen. Związek między witaminą D a cyklem snu. Witamina D, często nazywana witaminą słońca, to znacznie więcej niż tylko składnik odżywczy dla mocnych kości. Najnowsze badania pokazują, że działa jak prawdziwy dyrygent naszego zegara biologicznego, koordynując złożony system, który decyduje, kiedy powinniśmy spać i budzić się. Pomyśl o niej jak o dyrygencie orkiestry, gdzie każdy muzyk reprezentuje inny hormon snu. Najbardziej fascynujące jest to, że nasz mózg ma specyficzne receptory dla witaminy D w tych samych obszarach, które odpowiadają za kontrolę snu. Kiedy te receptory nie otrzymują wystarczającej ilości witaminy D, to tak jakby nasz wewnętrzny zegar zaczął działać na słabych bateriach. Rytm się rozregulowuje, a sen jest zaburzony. Badania pokazują, że osoby z niskim poziomem witaminy D mają pięćdziesiąt procent większe szanse na zaburzenia snu. Dobra wiadomość jest taka, że możemy zoptymalizować poziom witaminy D dzięki prostym nawykom. Spacer przez piętnaście do dwudziestu minut rano, najlepiej między dziewiątą a jedenastą, nie tylko pomaga w produkcji tej witaminy, ale także wzmacnia nasz naturalny cykl dobowy. To jak nakręcanie zegara naszego ciała każdego dnia o tej samej porze. Oprócz ekspozycji na słońce, witaminę D można znaleźć w produktach spożywczych takich jak tłuste ryby, łosoś, sardynki, tuńczyk, żółtko jaja i grzyby wystawione na działanie słońca. Cenna wskazówka. Połącz te produkty z posiłkami bogatymi w zdrowe tłuszcze, ponieważ znacznie zwiększa to wchłanianie witaminy.
Największym sekretem dotyczącym witaminy D i snu jest czas jej przyjmowania. Badania wskazują, że przyjmowanie suplementów witaminy D rano, zawsze pod nadzorem lekarza, może poprawić jakość snu nawet o siedemdziesiąt procent. To jak zaprogramowanie wewnętrznego budzika, aby działał z szwajcarską precyzją. Magnez. Minerał kluczowy dla relaksu i jakości snu. Magnez jest często nazywany minerałem relaksu i nie bez powodu. Ten potężny minerał działa bezpośrednio na ośrodkowy układ nerwowy, promując uwalnianie neuroprzekaźnika zwanego GABA, który uspokaja nasz umysł i przygotowuje ciało do snu. To jak naturalny przycisk wyłącz dla stresu dnia. Zaskakujący fakt: około siedemdziesiąt procent ludzi nie spożywa wystarczającej ilości magnezu w swojej codziennej diecie. Ten niedobór ma bezpośredni wpływ na jakość snu, ponieważ magnez reguluje również produkcję melatoniny, naszego hormonu snu. Bez odpowiedniego poziomu, to jak próba zasypiania przy włączonym świetle, twoje ciało po prostu nie otrzymuje właściwego sygnału. Aby zoptymalizować poziom magnezu, włącz do swojej diety produkty bogate w ten minerał. Zielone warzywa liściaste, takie jak szpinak i jarmuż, pestki dyni, migdały i gorzka czekolada z co najmniej siedemdziesięcioprocentową zawartością kakao. Sałatka na kolację z tymi składnikami może być Twoim biletem do spokojnej nocy. Sposób przygotowania posiłków również wpływa na wchłanianie magnezu. Namaczanie nasion w wodzie przez kilka godzin przed spożyciem i lekkie gotowanie warzyw zamiast jedzenia ich na surowo może znacznie zwiększyć biodostępność tego niezbędnego minerała. Najskuteczniejsza sztuczka z magnezem to jego stosowanie zewnętrzne przed snem. Ciepła kąpiel z solą magnezową lub nałożenie olejku magnezowego na podeszwy stóp trzydzieści minut przed snem może szybko i skutecznie zwiększyć poziom tego minerału w organizmie, zapewniając głębokie i natychmiastowe rozluźnienie. Omega trzy, a redukcja lęku i stresu w nocy. Omega trzy to znacznie więcej niż ochrona dla serca. To prawdziwy sojusznik spokojnego snu. Ten niezbędny kwas tłuszczowy ma unikalną zdolność przekraczania bariery krew-mózg i redukowania stanów zapalnych w układzie nerwowym, które często stoją za nocnym lękiem i gonitwą myśli, które utrzymują nas na jawie. Badania pokazują, że osoby z odpowiednim poziomem omega trzy produkują nawet czterdzieści procent więcej serotoniny, neuroprzekaźnika kluczowego dla dobrego samopoczucia emocjonalnego i regenerującego snu. To jak naturalna tarcza przeciwko stresowi, szczególnie w godzinach poprzedzających sen, gdy nasz umysł ma tendencję do większej aktywności. Najlepsze naturalne źródła omega trzy to ryby zimnowodne, takie jak łosoś, sardynki i anszoa, a także nasiona chia i siemię lniane.
Cenna wskazówka. Spożywaj te produkty na kolację. Omega trzy osiąga szczyt działania około trzech do czterech godzin po spożyciu, idealnie pokrywając się z porą snu. Połączenie omega trzy z innymi składnikami odżywczymi może wzmocnić jego korzyści dla snu. Na przykład, gdy jest spożywany razem z produktami bogatymi w tryptofan, indyk, banany, orzechy, omega trzy zwiększa produkcję melatoniny nawet o sześćdziesiąt procent, tworząc idealne warunki do głębokiego snu. Największym sekretem omega trzy jest jego zdolność do regulowania kortyzolu, naszego hormonu stresu. Badania pokazują, że odpowiedni poziom omega trzy może zmniejszyć nocne skoki kortyzolu nawet o trzydzieści procent, pozwalając Ci łatwiej zasnąć i cieszyć się głębszym, bardziej regenerującym snem. Witamina C. Niespodzianka w regulacji snu. Witamina C skrywa zaskakujący sekret, o którym niewielu wie. Jest kluczowa dla syntezy serotoniny, która następnie przekształca się w melatoninę. Wyobraź ją sobie jako klucz główny, który otwiera drzwi do idealnej nocy snu. Najnowsze badania pokazują, że osoby z odpowiednim poziomem witaminy C zasypiają nawet dwadzieścia pięć procent szybciej niż osoby z niedoborem. Jeszcze bardziej fascynujące jest odkrycie, że witamina C działa jako potężny regulator stresu oksydacyjnego w nocy. Podczas snu nasze ciało wykonuje intensywną pracę naprawczą, a witamina C działa jak strażnik, chroniąc nasze komórki i zapewniając bardziej regenerujący sen. To jak posiadanie zespołu sprzątającego, który pracuje, gdy śpisz. Najlepsze źródła witaminy C to nie tylko pomarańcze. Produkty takie jak kiwi, truskawki, czerwona papryka i brokuły zawierają znaczące ilości tej witaminy. Jedno z badań wykazało, że zjedzenie dwóch kiwi na dwie godziny przed snem może poprawić jakość snu nawet o czterdzieści procent. Czas spożycia witaminy C jest kluczowy. W przeciwieństwie do powszechnego przekonania, spożywanie jej wieczorem może być bardziej korzystne dla snu. Witamina C pomaga regulować poziom glukozy podczas snu, zapobiegając tym nieznośnym nocnym przebudzeniom spowodowanym wahaniami poziomu cukru we krwi. Najpotężniejsza sztuczka związana z witaminą C to jej synergia z innymi składnikami odżywczymi wspierającymi sen. W połączeniu z magnezem i witaminą D tworzy idealne trio, które nie tylko poprawia jakość snu, ale także optymalizuje regenerację fizyczną i psychiczną w nocy. Teraz, gdy znasz te cztery potężne składniki odżywcze, masz w rękach narzędzia do transformacji swoich nocy. Pamiętaj, małe zmiany w diecie mogą przynieść wielkie zmiany w jakości życia. Nie czekaj dłużej, aby rozpocząć tę zmianę.
Wybierz jeden z tych składników i zacznij wprowadzać go do swojej rutyny już dziś. A jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, nie zapomnij zostawić lajka, udostępnić go osobom, które mogą go potrzebować i zasubskrybować kanał. Aktywuj dzwonek, aby nie przegapić naszych kolejnych porad dotyczących zdrowia i dobrego samopoczucia. W końcu dobry sen to nie luksus, ale konieczność. A Ty zasługujesz na to, aby dobrze spać każdej nocy. Napisz w komentarzach, który z tych składników zamierzasz wprowadzić jako pierwszy. Twoje doświadczenie może zainspirować innych do zmiany swoich nocy. Do zobaczenia w kolejnym filmie.